Siemanko, siemanko, Michał z tej strony. Dzisiaj chciałbym Wam zrobić mały update rynku, bo jest kilka ciekawych newsów, ale najpierw chciałbym Wam pokazać i tymczasem również zaprosić Was na mojego Discorda, gdzie link znajdziecie w środku mojego darmowego e-booka. Zapisując się na e-booka, lądujecie również na mojej liście mailingowej, którą właśnie odpaliłem dzisiaj. Zbierałem tą listę mailingową przez ponad pół roku i w ostatnich dniach przycisnąłem trochę mocniej, więc napisałem Wam kilka maili. Nie będę Was spamował, ale tak raz na cztery pięć dni dostaniecie ode mnie e-mail z dodatkową wartością, czasami z jakimiś materiałami, kodami promocyjnymi na moje produkty, bo jak wiadomo jestem naganiaczem przecież, no. A jak już znajdziecie się na moim Discordzie, to tutaj w tym kanale Rules trzeba kliknąć albo polską flagę, albo globus, albo obydwa, jeśli chcecie mieć dostęp do obu dwóch wersji, bo Discord jest prowadzony w dwóch językach, po polsku i po angielsku. Tutaj te osoby, które są na fioletowo, to są akurat osoby, które mi zaufały, które zakupiły płatny e-book. Przez to też mają dostęp do kilku dodatkowych kanałów, więc jeśli szukasz wartości na rynku kryptowalut, sprawdź linki w opisie, zapisz się na darmowy e-book, który cały czas rośnie i do tego zdobądź dostęp właśnie do tej grupy Discord, jak i do grupy na Facebooku. Tymczasem intro, lecimy! Zaczynamy od CoinGecko, tak jak widać, no jest tutaj trochę czerwonego koloru. Bitcoin osiem procent w dół, Ethereum dziesięć procent w dół. Trzeba dokupić tego Ethereum chyba. Binance Coin dwieście siedemdziesiąt osiem, no jest tutaj, no polało się to tutaj trochę krwi. Jest, mamy piątek dzisiaj, tak? Piątek jest. Ten film dam jutro, bo dzisiaj dałem drugą część odnośnie kompendium wiedzy z DeFi. Ogólnie gadaliśmy na Discordzie, że chyba sobie wezmę przerwę, bo zasięg mocno spadł, dużo ludzi pojechało na wakacje i tak jak tutaj widać na rynku, tak samo jest na, na moim kanale YouTube. Więc stwierdziłem, że może zmniejszę częstotliwość dodawania filmów, ale no nie wiem, jakoś polubiłem nagrywać te filmy. Dzisiaj już nagrywam drugi film, chociaż ten kompendium wiedzy o DeFi był już nagrany trochę wcześniej, to nagrałem coś innego i tak sobie nagrywam, no.
Gdzie tutaj mamy jakieś wzrosty? Shiba dzisiaj trochę wyskoczyła, bo widziałem, że Elon coś tam pisał znowu. Quant, nie wiem, co to jest za projekt. Ale no za dużo zielonego to tutaj nie ma akurat. Jeśli chodzi o największe spadki, Fantom, Fantom, proszę cię. Kusama tak samo, Hedera, Uniswap. No ale jeszcze nie ma tragedii. Chociaż rynek powoli się tu wykrwawia. Polygon się trzyma, jeden dolar. No nic, no przy weekendach zwykle to nie wygląda za ciekawie, tym bardziej teraz. Myślę, że przez ten okres wakacyjny właśnie będzie tak to wyglądać. Jest mieszanka newsów, dużo dobrych, więcej trochę złych. I w ten sposób dominacja Bitcoina wskoczyła na czterdzieści pięć procent, Ethereum piętnaście procent, opłaty transakcyjne na Ethereum czterdzieści cztery Gwei. Jeśli chodzi o Ethereum, to tutaj podlinkuję Wam stronę w opisie. Możecie zobaczyć, ile Ethereum jest spalane, bo protokół A I P piętnaście pięćdziesiąt dziewięć został odpalony na testnecie Ropsten, więc testują tutaj, jak to działa i możecie na żywo zobaczyć, ile Gwei jest spalane. Główny A P na Ethereum ma zostać odpalony jakoś w lipcu i będzie on powodował spalanie części fee, czyli Ethereum stanie się deflacyjne i będzie to mniej więcej wyglądało tak jak halving na Bitcoinie. Więc tutaj możemy zobaczyć duże wzrosty w cenie, chociaż no nigdy nie wiadomo, jak to się potoczy. Zobaczymy. Lecimy na Binance. Binance odpalił swój marketplace na N F T i tutaj nawiązali współpracę z Krzysztofem Gonciarzem, znanym youtuberem. Oprócz Krzysztofa jest oczywiście tutaj wielu artystów. I jeśli chodzi o pracę Krzysztofa Fantanazmaty, zostało osiem dni do końca licytacji. Nie jest to za bardzo popularna licytacja. W tym momencie został tu złożony jeden bid tylko. Tak wygląda ta praca. Jeśli ktoś lubi Krzysztofa i lubi N F T, no to możecie sobie licytować tą pracę. A tymczasem kolejny news od Binance. Mamy nowy Launchpool. Jest to token Clay. I jak zwykle można tutaj wrzucić swoje B N B albo B U S D po to, żeby wykopać sobie trochę tego właśnie tokena Clay. Ja jeszcze nie zdążyłem przerzucić swoich tokenów, bo cały czas mam je na automacie, ale tak tylko szybko sprawdzę, jakie tutaj jest A P Y. To A P Y zwykle na samym początku jest bardzo wysokie, a później zaczyna stopniowo, stopniowo spadać.
Więc tak, jeśli chodzi o token Clay na B N B jest dwa przecinek trzydzieści dziewięć procent, czyli bardzo mało. Na B U S D jest jeden przecinek siedemdziesiąt jeden procent, jeszcze mniej. No a A T A na B N B ma pięć przecinek trzydzieści sześć procent, na Docie ma prawie siedem procent, a na B U S D ma dwa przecinek czternaście procent. No to może jednak nie będę przerzucał tego. Zostanę na automacie. Chwila prawdy dla Stock to Flow Bitcoina, czyli rozmawiamy o indykatorze, który Wam już pokazywałem wiele razy. czterdzieści jeden procent obserwatorów Plan B nie wierzy, że Bitcoin osiągnie wycenę na poziomie stu tysięcy dolarów jeszcze w tym roku. Być może to chwila prawdy dla prognozy, która opiera się na modelu Stock to Flow. Chwila prawdy w tym roku, czyli Maciej Kasior. Dzięki za, za artykuł, Maćku. No ale twoja chwila będzie trwała pół roku. Chodzi o to, że Plan B wystawił tutaj taką ankietę u siebie na, na Twitterze. No i większość osób właśnie zagłosowało, że zostaniemy poniżej stu tysięcy, co by właśnie negowało model Stock to Flow. Chociaż na ten moment, tak jak tutaj widać, dalej trzymamy się na tej najniższej, najniższej bandzie, jeśli chodzi o Stock to Flow. Tutaj mamy Elona i China F U D, tak. Tutaj był COVID, tutaj były zeszłe wakacje, również były lekkie spadki. W marcu dwa tysiące dziewiętnastego również było bardzo źle. I tutaj właśnie to był moment publikacji modelu Stock to Flow. Sprawdźmy, jak wygląda. No, nie ma jeszcze tragedii. Tak jak widać, tutaj w roku dwa tysiące trzynastym też był mocny zjazd, chociaż nie byliśmy jeszcze tak głęboko tutaj pod tą linią. No ale nic nam nie pozostaje, jak po prostu czekać. Pamiętaj, nigdy nie inwestuj więcej niż nie możesz stracić. A tutaj z lepszych newsów od El Salvador. Wszyscy obywatele El Salvador, którzy zarejestrują aplikację na telefon, dostaną trzydzieści dolarów w bitcoinie jako airdrop od państwa. Takie pięćset plus dostaną.
Z tego co patrzyłem, z tego co się orientowałem, to średnia zarobków w El Salvador wynosi mniej więcej dwieście czterdzieści do dwieście sześćdziesiąt dolarów, więc taki airdropik trzydzieści dolarów myślę, że będzie całkiem spoko. Kolejnym państwem, które ma wykonać taki ruch, jest Paragwaj, czyli Ameryka Środkowa tutaj zaczyna mocno działać w tych sferach blockchainowych. No i J P Morgan. J P Morgan mówi, że Bitcoin może spaść do dwudziestu pięciu tysięcy ze względu na odblokowanie akcji Grayscale. Więc J P Morgan przewiduje dump na Bitcoinie spowodowany odblokowaniem akcji inwestorów Grayscale, które zwykle są zamykane na pół roku. Tacy inwestorzy nie są przygotowani w ogóle na takie zwroty z inwestycji, więc mogą po prostu spuścić swoje akcje, przez co spowodują drop na Bitcoinie. Oj, J P Morgan, szerzymy tutaj F U D. No nic, no nic, musimy jakoś zmanipulować, musimy jakoś dokupić przecież taniej, tak? Dobra, zostawiamy te F U D-y, te złe newsy. Przenosimy się do uniwersu Terra Money i tutaj mamy nadciągający drop od Pylon Protocol, który będzie dzisiaj mniej więcej o godzinie czwartej w nocy. Już z tego co wiem, był zrobiony snapshot, więc jak jutro rano wstaniecie, to tokeny Mine powinny być do odebrania na walletach Terra Station. Siemano, tutaj Michał z przyszłości, czyli z soboty. W sumie te informacje nie zostały do końca sprecyzowane przez Pylon i im chodziło o odpalenie całej platformy, więc airdrop jeszcze nie dotarł, za to odpalili sprzedaż w ogóle tego tokenu i z tego co wiem, pierwsza partia została już rozdystrybuowana pomiędzy tych, którzy ją zakupili. Tak czy siak na airdropie był snapshot wczoraj i e, nie napalajcie się na te airdropy, bo nigdy nie wiadomo, jaka będzie w sumie ich wartość. Ja bym to bardziej traktował jako bonus. A tutaj z tego tweeta możemy wyczytać, że mamy dwadzieścia jeden projektów potwierdzonych, które będą miały airdropy dla stakujących token Terra Luna. Także spokojnie, te airdropy na pewno się pojawią prędzej czy później na waszych portfelach. Bez stresu, wszystko w swoim czasie. Na Discordzie również mamy kilka narzędzi do właśnie śledzenia tych wszystkich airdropów. Tego już tutaj nie ma, ale na przykład Anchor będzie miał snapshota za pięć dni, później Mirror, znaczy na początku w sumie będzie Mirror, później dopiero będzie Anchor. I za, chciałbym Was ogólnie zaprosić również na Telegrama Lunatycy. Tam też jest bardzo duża społeczność, jeśli chodzi o e, inwestorów Terra Luna. Dużo wiedzy, Dużo fajnych filmów, również moje. Mamy na pokładzie również panów od projektu Star Terra, czyli pana Paragrafa, Kamila Jarząbka, Kryptodewa i wiele, wiele również innych wartościowych osób, także serdecznie zapraszam. Telegram Lunatycy. Mirror Finance również odpalił V dwa swojej platformy, znaczy V, wersję drugą swojej platformy. Jeszcze tutaj e, na nią nie, nie miałem czasu spojrzeć, ale na pewno ją rozbiorę. Jak nie dzisiaj, to jutro. Będziemy... Ja ją rozbiorę i tutaj będziemy... Nie wiem, co my tu w ogóle będziemy robić. Ale myślę, że na pewno się pojawi film, jeśli chodzi o tą nową wersję, bo widzę, że tutaj jest jakiś borrow, jakieś farmy, a to wiadomo, że Michał to lubi takie rzeczy. Jakieś tu są opcje long, short, no ciekawe jak to działa. Także materiał pojawi się już wkrótce. Ogólnie mam całą playlistę na kanale, jest tam już chyba sześć albo siedem filmów i myślę, że to będzie jedna z dłuższych list na moim kanale, chociaż nie wiadomo, czy kompendium wiedzy o DeFi nie wyprzedzi jej. Zobaczymy. Jeśli chodzi o kompendium wiedzy o DeFi, no to mam już cztery odcinki i kolejne pięć jeszcze jest w przygotowaniu, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. To by było tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie, zostaw łapkę w górę, komentarz dla zasięgu. Siemanko, pozdrówki, miłego weekendu. Jakie rymy w ogóle.